Cześć. Chciałem Wam pokazać ciekawy aspekt, właściwie taki fundamentalny, jeżeli chodzi o ICP. To jest wywołania międzykanistrowe. Możemy zastosować takie wywołanie, bazując na dwóch osobnych kanistrach. Więc tak, najpierw napiszmy sobie kanister, z którego będziemy kod wywoływali. W sensie, którego kod będziemy wywoływali. Nazwijmy go kanister A. Dobra? No tu nie będzie jakieś rocket science, po prostu wpiszmy tutaj po prostu prostą funkcję, która będzie nam wypisywała tekst. Ok? Tylko tak w celu prezentacji. Async text return wywołanie z kanistra A. Ok? Coś takiego. Ok. Następnie, jeszcze nie deployujmy tego, przejdźmy sobie na drugie okno, na Motoko Playground i wpiszmy sobie kanister B, czyli tak, aktor, kanister B, żeby było tak samo, to ja tutaj kanister, tak, dałem kanister. Ok. I w ciele tego kanistra zaimplementujmy sobie stałą, czyli let kanister A. Teraz uwaga, musimy zastosować referencję do innego aktora, czyli słówko kluczowe aktor. I teraz definiujemy ten typ aktora poprzez określenie, co on zawiera. My wiemy, że on zawiera funkcję wypisz. Ta funkcja nie przyjmuje żadnych argumentów, ale on nam w sposób asynchroniczny zwraca tekst. I to musimy zapisać, żeby było wiadomo, że to jest, zobaczcie, to jest typ. Cały czas bazujemy na typach. Motoko jest silnie typowany. Czyli ta zmienna jest tak jakby typu aktor. Tak? A tutaj posługując się słówkiem kluczowym aktor, odwołujemy się do referencji do innego aktora, który zawiera sobie funkcję, którą chcemy wywołać. Teraz tak, my tutaj zadeklarowaliśmy typ przez referencję, ale my jeszcze musimy przypisać wartość. A tą wartością jest aktor. I tu mamy ID kanistra. OK? To umożliwia nam na wywołanie tego aktora, ale my jeszcze nie mamy tego ID, ponieważ musimy ten kanister zdeployować. Zdeployujmy sobie ten kanister. Pamiętajcie, że powtórzę już któryś raz, że na Motoko Playground działamy na produkcji, więc takie wywołania są możliwe pomiędzy dwoma Motoko Playground. OK, mamy już ID kanistra naszego tutaj. Skopiujmy sobie to ID kanistra Jeszcze sprawdźmy tą funkcję, czy ona działa. Tak, wywołanie z kanistra A. OK. I wprowadźmy sobie to ID kanistra w tym miejscu. Ciach. Dobra. No to połowa drogi za nami. Teraz musimy tylko napisać sobie funkcję. Żeby było jasno, public func wywołaj kod kanistra A. Tak to nazwijmy, dobra? Niech to zwróci nam tekst. No i teraz tak. Będziemy musieli tutaj zwrócić kod z naszego kanistra. My już zadeklarowaliśmy sobie tutaj stałą, do której to przypisaliśmy referencję, zarówno do tego wywołania, ok, jak i do aktora. Jedyne teraz, co musimy zrobić, to ustawmy sobie kolejną stałą, wynik, i do tej stałej wynik przypiszmy no, wywołanie naszego kanistra. Pamiętajcie, że w Motokosie, znaczy w ICP porozumiewamy się za pomocą asynchronicznych wiadomości, więc musimy zastosować await i odwołajmy się do kanistra. Kanister A wypisz. I zwróćmy sobie wynik, no bo on zwraca tekst, więc tu nie powinno być żadnego problemu. A tutaj jeszcze, że to jest funkcja, tak? Ok. Dobra, zdeployujmy sobie ten kod. Zainstalujmy nasz kanister. Dobra. Poczekajmy sobie, aż utworzy się ID, tak? Przejdzie przez konsensus, kanister zostanie ustworzony. Odpali nam się Candid po prawej stronie. OK. Wykonaj kod kanistra A. Wywołajmy tą funkcję. Wywołanie z kanistra A. Czyli wywołaliśmy tą funkcję, wypisz, z kanistra o takim ID, z naszego kanistra o zupełnie innym ID. To jest właśnie jedna z największych i najlepszych <laughs> funkcjonalności ICP, że możemy tak tworzyć nasze kanistry, że możemy wywoływać funkcje innych kanistrów, z innych kanistrów. Fajna bardzo sprawa, bardzo przydatna.